I wreszcie właściwy, osławiony, najbardziej popularny ul bezramkowy TBH. Bardzo podobny do tego, który będziemy robić na warsztatach. Tylko oczywiście ten jest dużo krótszy, jest ośmioramkowy. Będziemy wykonywać formę 30-plastrową, dłuższą, ponad około metra długości będzie miała. Także zajrzymy w środek gniazda, jak wygląda plaster, ułożenie pokarmu i czerw. Plaster jest dosyć ciężki. Jak już mówiłem, jest 21 wrzesień. Czerwiu jest na trzech plastrach. To jest środkowe. W zasadzie pokarmu dostały około 12 litrów. Jest to ilość wystarczająca, która umożliwia bezproblemowe przezimowanie rodziny w naszych warunkach. Jeszcze jeden plaster, żeby pokazać, jak wygląda sytuacja. Pszczoły, mimo że są dzikie, są bardzo spokojne. Aż zadziwia mnie ich brak agresji o tej porze roku i dziękuję Państwu bardzo.